No i nie wiem, skończyło mi się nagrywanie, nie wiem, coś tam się stało, może tego kropiącego deszczu. Ale co chciałam powiedzieć, takie dalsze kontynuujemy. Kiedyś jak pracowałam, to na początku mało kto w ogóle jakby komplementował. Potem faktycznie zaczęło się komplementowanie i makijaży, i perfum. A potem to już poszło, dlatego że już jakby zaczęły się rozmowy jakby na terenie całego jakby zespołu osób pracujących, że właśnie że to jest moja ogromna pasja, więc jakby jak już te osoby wiedziały, że można ten temat poruszać, to już ten temat był mocno poruszany. Dlaczego to mówię? Bo wydaje mi się, że czasami ludzie nawet czują, chciałby skomplementować albo chciałyby tę osobę zapytać, czym to coś pachnie, co czuć i tak dalej, ale niektórzy uważają, że nie wiem, na zasadzie tak jak kosmetyk, że nie wiem, nie wypada, tak jakby ktoś się pytał, nie wiem, co pani za szampon użyła, albo co pani za mydło użyła, więc jakby niektórzy, mi się wydaje, że uważają, że jakby nie wypada za bardzo dopytywać i opiniować i tak dalej odnośnie perfum. Ja uważam tak, <laughs> ja uważam, że fajnie by było, jakby właśnie taka była większa świadomość społeczeństwa i ludzie właśnie by, jeżeli coś im się podoba, to właśnie by mówili, opiniowali, komplementowali. Uważam, że jeżeli nam zapach nie pasuje, jest jakiś specyficzny, a są takie zapachy, uważam osobiście, że no, powiem tak, takie komentowanie na głos, że na zasadzie co za ten zapach, uważam, że jest to nie w porządku. Natomiast jeżeli już jakby zostajemy zapytanie, to wtedy uważam, że mamy prawo wyrazić swoją opinię. Czyli jeżeli ktoś, nie wiem, czymś psiknie i się zapyta, co o tym sądzę, to uważam, że mam prawo skrytykować, jak już zostałam wywołana do tablicy. Ale jakby sama z siebie bym, uważam, że to takie nie w porządku, nie wiem, ktoś by na przykład się popsikał jakimiś aldehydami i tak, nie wiem, wejść do autobusu i na przykład komentować na głos, Boże, co za okropny zapach. Więc takie jest moje zdanie. Dla mnie takie zachowania osobiście uważam za obcesowe, więc takie jest moje zdanie. To jest tak jak, powiem tak, przecież jeżeli gdzieś jadę i nie wiem, jestem, nie wiem, u kogoś z rodziny albo u koleżanki, nie wiem kogo, mi się generalnie większość rzeczy nie podoba, więc no, nie wyobrażam sobie, żeby wchodzić i nie wiem, mówić, ale brzydkie ściany albo ale brzydkie coś. Raczej z założenia ludzie powinni mówić te pozytywne opinie, z nimi się wyrywać, te niepozytywne zachować dla siebie, mówię na zasadzie takiego po prostu wyrażenia opinii spontanicznego od siebie. Natomiast jeżeli jesteśmy zapytani, to oczywiście uważam, że mam prawo wtedy powiedzieć, co sądzę na temat tych owych na przykład ścian. W sensie, jeżeli zostałam już typowo zapytana, to nie uważam, że wtedy muszę po prostu być nienaturalnie, sztucznie pozytywnie nastawiona do tego wszystkiego, jeżeli moje zdanie jest inne. Chociaż nie wszyscy tak uważają i przez to pewnie miałam trochę zgrzytów w życiu, bo chyba ludzie uważają, że jak pytają, to mimo wszystko nie wypada skrytykować. No, jeżeli ja jestem pytana, to uważam, że mam prawo. Ale sama z siebie bym, <laughs> no nie wiem, to tak przypuśćmy, no nie wiem. Chociaż są małe wyjątki, no jeżeli jestem w restauracji, to uważam, że mam prawo skrytykować jakby sama z siebie w momencie, kiedy na przykład są dania reklamowe, więc to jest jakby siłą rzeczy. Natomiast, tak jak mówię, no przykładowo, dobra, ale to poszło już chyba za daleko, ale właśnie byłam ciekawa, jakie zapachy faktycznie są komplementowane. Wydaje mi się, że tak jakbym miała z mainstreamu powiedzieć, <sighs> To z takich zapachów, które ja z mainstreamu używam, gdzie faktycznie były komplementy, to zauważyłam bardzo dużą ilość komplementów właśnie Klasycznej Pantery Cartier, ale tej nowej wersji. O tej dawnej jeszcze może trochę opowiem, jak namierzę flakon. Muszę w końcu te wszystkie kartony porozpakowywać, bo jeszcze dużo jest nierozpakowanych, jeżeli chodzi o flakony, bo muszę namierzyć pewien flakon, gdzie obiecałam komuś dekant. Ale co chciałam powiedzieć, więc wydaje mi się, że ludzie mało komplementują, dlatego że, a inna sprawa, że w ogóle mam wrażenie, że w Polsce nie ma jakiejś takiej kultury perfumowej, żeby to było takie naturalne i popularne, że ludzie używają. Może już teraz gdzie zacznę nagrywać, bo jest doszłam na przystanek, gdzie jest parking obok. Muszę jakoś gdzie indziej pójść. Swoją drogą nieźle szłam, bo tak się kręciłam, kręciłam, myślałam, że nie ma szansy, że ja dojdę na ten przystanek, że jakieś kółka robię, w ogóle nie widzę w tą stronę. Ale ostatecznie wylądowałam w tym miejscu, gdzie byłam właśnie tej owej przerwie między badaniami. Tak jak mówię, wydaje mi się, że po prostu nadal mało osób używa perfum, ludzie używają tylko w określonych sytuacjach, potrafią użyć tylko rano i później w ogóle o nich nie czuć. I mam wrażenie, że nawet coraz rzadziej używają w takie miejsca publiczne, gdzie wcześniej wchodziliśmy, nie wiem, jakieś kina, nie kina, teatry i tym podobne miejsca faktycznie się wyczuwało. Teraz mam wrażenie, że coraz rzadziej ostatnio było, ale mogę powiedzieć, że ostatnio jak byliśmy w zoo, to faktycznie bardzo często wyczuwałam u kogoś perfumy. Gdzie w wrocławskim zoo, szczerze mówiąc, nie przypominam sobie. Także ludzie do Zoo Gdańsk Oliwa bardziej aplikowali perfumy. Wcześniej faktycznie mówię, kina, najbardziej jakieś takie weekendy wieczorem gdzieś na mieście. I czasami rano gdzieś jeździłam we Wrocławiu, też było wyczuwalne, ale mówię, wydaje mi się, że ludzie cały czas uważają, że perfumy to jest takie dobro, że tak powiem, które używają na szczególne okazje. A w ogóle nie wiem generalnie, to wszystko tak się zmienia, a nie komplementują, bo na przykład sami nie używają, więc jakby się nad tym nie koncentrują, nie wiem, albo uważają, że nie wiem, że nie wypada. Generalnie wydaje mi się, że bardzo mało jest informacji zwrotnej. U mnie jest jej dużo, wydaje mi się, że tylko dlatego, że jakby moje życie się kręci wokół tej pasji i jakby no po prostu siłą rzeczy jakby mam większe szanse na tą informację zwrotną, bo czy od rodziny, czy znajomych, czy od osób takich właśnie obcych, nieobcych, typu sąsiedzi, nie sąsiedzi, bo to ciągle czują i jakby już tak częsty kontakt jakby nasuwa te potem wnioski, opinie, informację zwrotną, a tak to po prostu mówię, ludzie raczej po prostu chyba uważają, że jakąś taką mają blokadę na to.